Dawaj, dawaj, 100% siebie! Uwaga, machamy mocno! 2, 1, pajacyki! Cała plaża, pajacyki! Pokażę całemu światu, jak się mielnomorscy bawią! Pajacyki! I klaśnij u góry! Jeszcze, jeszcze klaśnij! Dawaj, dawaj! Okej, przenosimy ciężar. Góra, załóż rękę! Pomachaj u góry każdą ręką! Brawo! Machamy, machamy! Obie ręce góra! Wszystkie ręce do góry! Wszystkie! Nogi o pośladki, pięta o pośladki, pięta o pośladki! Dawaj, dawaj! Góra! Nie widzę rąk, nie widzę rąk! Jeszcze, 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 jeszcze! Okej, kolano do łokcia, dawać, znacie to, znacie to! I podskok! Jesteście tam, halo! Nie słychać, jesteście tam czy nie? Za cicho, nie wchodzę do wody! Jesteście czy nie? No dobra, wchodzimy do wody!
You don't say thank you, oh please, I do what I want when I'm wanting to. My soul, so
I zwykły bieg, biegniemy! Ręce, przygotować się! Jeszcze biegniemy! I uwaga, piłeczki, dodaj ręce! Wszystkie piłeczki, całą plażę! No pięknie tam na końcu piłeczki na prawo! I na lewo piękne piłeczki! Jestem z was dumna, piłeczki, super!
Do góry! Ostatnie sekundy! No to na koniec uwaga! Pajacyki! Ostatnie pajacyki nasze w tym roku wspólne! Dawaj! Jeszcze 10! 9! 8! Bębniarze, dawaj! I biegniemy! Biegniemy! Po co? Jeszcze chwila! Damy radę? Damy radę? Damy radę? Pajacyki! To już ostatnie, obiecuję wam! Ostatnie i marsz! Duże brawa dla was! Nie słychać! Duże brawa! Rozgrzani? Kochani, rozgrzani? My nie słyszałyśmy u góry. Rozgrzani? Teraz wam ufam. Dziękuję wam ślicznie!
No i moi drodzy, dziękujemy to Studio Forma, które wczoraj, dziś, przedwczoraj, pojutrze, 2 dni temu, 3 tygodnie temu cały czas rozgrzewa wszystkich, którzy chcą być rozgrzani, tylko Waldzie się nie rozgrzał, katarek się jakiś przyplątał, oj, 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 oj. Teraz, drodzy Państwo, ostatnie 3 minuty do tego, żebyście weszli do wody i te 3 minuty poświęcimy... Tylko panie
Czy pani burmistrz rozgrzana? Okej. Kasia jest w porządku, pani burmistrz rozgrzana, zadowolona. Skoro pani burmistrz zadowolona, to wszyscy są zadowoleni.
Proszę Państwa, pani burmistrz oprócz tego, że poda hasło do wody hej pasterze, to również poda dwie ważne informacje. Datę przyszłorocznego zlotu, od razu sobie można w kalendarzyku małżeńskim zaznaczyć, że tego dnia nie fufurufu, tylko przyjeżdżacie do Mielna. No i druga rzecz, która zmiecie absolutnie wszystkich z planszy. Waldek, jak się dowiedział, ile jest uczestników, bo do niego ta informacja dotarła, to po prostu nie mógł się uspokoić. Musiałem go winąć kablem pod napięciem, żeby doszedł do siebie. Więc przekazujemy teraz głos pani burmistrz Oldze Roszak-Pezale i poprosimy o zaproszenie już od razu na przyszłoroczny zlot z datą, no i o podanie, ilu morsów dzisiaj wejdzie do wody.
Niecałe 3 minuty.
To jest potwierdzona informacja z biura morsów. Waldek, daj swój mikrofon, daj swój mikrofon, daj swój mikrofon, daj swój mikrofon.
Nie. 2 minuty.
2 minuty, proszę bardzo, pani burmistrz.
2 minuty, słuchajcie, przede wszystkim jesteście kochani, jesteście cudowni, jest was tu tyle, zaraz wpadnie ta liczba, że nie uwierzycie. To po pierwsze. Po drugie, wspaniale się z wami bawię, cudownie. Te przebierane stroje, te wszystko, co, ile powera w to wkładacie, żeby tu dzisiaj być.
Minuta.
Proszę Państwa, 8576 dzisiaj w wodzie. Niesamowity rekord! To jest niesamowite! To jest cudowna liczba, niespodziewana. Następny zlot 9-12 luty. Będzie fantastyczna zabawa, fantastyczna impreza. Niesamowite dwudziestolecie. Wiecie, co możemy zrobić, ale to tylko z wami. Pokazaliście, że Mielno jest światową stolicą morsów, że tyle morsów się może z nami dzisiaj bawić, kąpać i to jest fantastyczne. Mielno jest dla was, my was kochamy. Mielno to morsy, morsy to wy! Brawa dla was! Odliczamy.
Ostatnie sekundy, ostatnie sekundy, jeszcze czekajcie na sygnał z góry. My tutaj mamy, słuchajcie, kwarcowy najlepszy. Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Tylko ostrożnie, robimy to z głową! Poszły! 8576 osób wchodzi właśnie do wody. To jest wynik 19. Międzynarodowego Zlotu Morsów. Rekord rekordów i na rekordzie rekord.
Oczywiście w rytmie hymnu morsów.
A my się cieszymy, że już śniegiem wieje, gdy tysiące ludzi łyka aspirynę. Morsy się rzucają w bałtycką głębinę, gdy u Polski grypa goni do lekarzy. Morsy biorą kąpiel, choć słońce nie praży. Bałtyckie morsy to my, to my. Dziś na nasz widok cała Polska drży. Więc drodzy rodacy, weźcie przykład z nas i hartujcie zdrowie, póki jeszcze czas, póki jeszcze czas. Śnieg nad morzem jak kołderka, plażę przykrył skałą. Coś nad kołsera to dla nas za mało, bo mroźne powietrze burzy krew jak wino. Pośród gry bałtyckiej morsy dziś popłyną. Gdy pół Polski będzie o Hawajach Morsy będą szaleć na mieleńskiej plaży. Bałtyckie morsy to my, to my. Dziś na nasz widok cała Polska drży. Więc drodzy rodacy, weźcie przykład z nas i hartujcie zdrowie, póki jeszcze czas, póki jeszcze czas. Ci, co lata wyglądają całe zimy mroźne, kiedy nas zobaczą, robią miny groźne. Inni listy piszą do urzędów wyższych, że ich